Jak wychować syna na feministę? Najlepiej wcale. To znaczy pod warunkiem, że kochasz swoje dziecko. Męscy feminiści bowiem nie podobają się ani kobietom, ani nie znajdują popularności wśród innych facetów. A dlaczego? Bo męscy feminiści stosują najbardziej żałosną strategię podrywu. Polega ona oczywiście na ciągłym poniżaniu się przed samicą, kobietą. Podobne strategie zostały zaobserwowane u rybek. I w biologii nazywają się strategią sneaky fucker, czyli podstępny bzykacz. U rybek strategia ta polega na tym, że kiedy obecne są silne samczyki, to samczyk feminista trzyma się z daleka i siedzi cicho. Kiedy natomiast silne samczyki odpływają, to samczyk feminista podpływa do samiczek, na początku często udając jedną z nich. I czasem jak któraś się nie skapnie zawczasu, to wtedy słaby samczyk wymusza kopulację na samicy. Podobnie oczywiście robią męscy feminiści u ludzi, którzy chodzą razem z feministkami na te wszystkie czarne marsze. O, kobiety są takie silne i mądre i piękne, ale też takie dyskryminowane. Kochana, ja, ja wiem, jak cię ten patriarchat uciska. Ja cię nie uciskam, ale jakbyś chciała, żebym cię pouciskał, to powiedz. Zniszczmy razem patriarchat. Fu. Normalne kobiety, nie feministki, zawsze wiedziały, że na tym polega bajer tych chłopaków. Natomiast ostatnio nawet feministki skapnęły się, że tak to działa. Czemu nie powinnaś ufać męskiemu feminiście? Pisze feministka. Czemu już nie pójdę na randkę z męskim feministą? Pisze feministka. Bo w sumie, kto by chciał iść na randkę z kolesiem, który ciągle gada o swoich uczuciach i jakiejś dyskryminacji? Ech. Kochana, teraz opowiem ci o moim życiu wewnętrznym, odkąd umarł Tadzio, mój kotek. Jest coś głęboko bezużytecznego w takich mężczyznach. A badania pokazują, że kobiety i tak wolą seksistów, mężczyzn toksycznych, czyli mężczyzn.